To zaczynamy. Dzięki wszystkim, którzy tu przyszli. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, o co tutaj właściwie chodzi. Profanum to jest antologia, którą wydajemy od 2 lat. Zapraszamy do niej twórców, naszym zdaniem w jakiś sposób ciekawych i dla czytelnika, no i <clears throat> dla nas samych oczywiście. Z tym, że w zeszłym roku na Komiksowej Warszawie całkiem sporo osób przychodziło do stoisk różnych <clears throat> wydawców, sklepów komiksowych ze swoimi pracami, pytając się, gdzie mogą z tym pójść. No więc postanowiliśmy, że zrobimy taki quasi panel, na który będzie można przyjść, pogadać z nami, pokazać coś swojego, albo spytać się na przykład, <clears throat> do kogo się udać, żeby pokazać swoje rzeczy, spytać się, czy nie znamy jakiegoś rysownika, czy scenarzysta, z nami jest całkiem sporo, więc no, oto jesteśmy, oto właśnie tutaj jesteśmy. Jeśli ktoś ma do nas jakieś pytanie, jeśli ktoś chce z nami porozmawiać, to tak jak było opisane w katalogu, właśnie można tutaj przyjść ze swoimi pracami i te prace pokazać. Wiem, że istnieje przynajmniej jeden człowiek, który chciałby to zrobić. <clears throat> Nie wiem, czy się tutaj pojawił.
Nie mogłam znaleźć jego numeru telefonu i w końcu nie znalazłam.
Więc musisz ty pokazać swoje prace.
Aha, no to
Nie, nie mam żadnych. Ale mam do was pytania odnośnie...
Super.
A to już teraz, czy tak?
jedziesz.
Tak, jesteśmy ogólnie, Profanum jest zamkniętym magazynem, gdzie my zapraszamy ludzi, ale stwierdziliśmy, że jeżeli ktoś chce do nas podejść, pokazać, my nigdy nie powiemy nie, jeżeli to będzie coś dobrego, to jak najbardziej. Można się z nami oczywiście przez maila kontaktować, prawdopodobnie na nasze maile osobiste, ponieważ mail firmowy nie pamiętam jaki jest. <laughs>
On chyba nie istnieje.
Więc jak najbardziej mamy Facebooka Profanum, facebook.com/ to jest Profanum Comics, tak? Nie, no bo zakładałeś. Tak, Profanum Comics, my jak najbardziej odpowiadamy, jesteśmy 24 godziny, bo jesteśmy internetowi bardzo. Więc trzeci tom od razu powiem, wyszedł i póki co idzie świetnie, co jest dla nas naprawdę miłym zaskoczeniem. Dwóch poprzednich tomów nie ma, ale planujemy dodruki, tomy są całkowicie osobne, więc można kupować trzeci nie znając drugiego ani pierwszego. Więc nie bójcie się, póki jeszcze jest, lećcie kupować, od razu tak tyle powiem. I no, jeżeli ktoś ma jakieś pytania do nas, jak najbardziej postaramy się udzielić odpowiedzi.
Jeśli ktoś ma coś przy sobie, to zapraszamy tutaj. No, myślę, że jeśli nikt poza Unką nie będzie miał do nas żadnych pytań, to możemy odłożyć mikrofony, jakoś wysunąć się tutaj bardziej do was, czy coś takiego i poczekać. No. Przynajmniej do następnego panelu.
Unko.
Ej, słuchajcie, bo ja nie mam zielonego pojęcia, jak wygląda wydawanie takich rzeczy, bo wy nie macie wydawnictwa przecież.
Mamy.
Macie?
Nie do końca.
No powiedzmy.
No właśnie, więc powiedzcie mi, jak to wygląda od strony technicznej. Ja nie wiem, płacicie podatki za te rzeczy, czy o co chodzi?
Tak. Płacimy podatki. My jesteśmy oficjalnie imprintem Timofa.
Aha.
My mamy swój własny budżet, którym dysponujemy. My wybieramy, co chcemy wydrukować. Rozliczamy się podatkami z Timofem.
To wygląda tak, że kilka lat temu robiliśmy komiksy w szarej strefie, jak pewna część polskiego komiksowa. Wykładaliśmy pieniądze z własnej kieszeni, braliśmy pieniądze do własnej kieszeni, oczywiście bez żadnego podatku. Nikt o tym nie wiedział, bo jednak... Znaczy,
Nie było pieniędzy żadnych.
warto też pamiętać, że oczywiście na panelach komiksowych dużo wypowiedzi jest dziełem fikcji i nie warto ich brać na poważnie. Taka licencja poety oczywiście. <clears throat> No tak, w pewnym momencie jednak postanowiliśmy, że chcielibyśmy naprawdę wydawać komiksy. Nie w sferze naszej fantazji, tylko faktycznie przenieść te zamierzenia do rzeczywistości. Okazało się, żeby to zrobić, to no, nie stać nas na to. Więc przyszliśmy swoimi pieniędzmi do prawdziwego wydawcy i formalnie rzecz biorąc, to on wydaje nam te komiksy, a my podejmujemy własne decyzje.
A to się zaczęło tak, że wy musieliście coś właśnie wykładać ze swojej kieszeni, czy...
Tak.
To był start. Wszyscy na start, cała nasza trójka, ja, Janek i Bartek Bielczycki, wyłożyliśmy jakąś pełną kwotę i tej kwoty nikt z nas nie wyjmuje. My nie zarabiamy na komiksach. Ta kwota przez te wszystkie lata, które to już chyba jest lat 6 będzie nawet, jak nie więcej. Przez te parę lat już się ta kwota nam po prostu mieli w tym naszym kotle i po prostu pieniądze na kolejne komiksy.
Aha, czyli nic z tego nie macie.
Mamy satysfakcję.
Słyszałem,
I wpis do CV.
że pan w niebieskiej koszuli na tylnym rzędzie próbuje być zabawny. Może powie nam pan jakiś kawał? Nic? Nic? O, jakoś tak nagle się skończyła chęć do rozmowy.
Teraz to się wstydził.
No trudno, bywa, tak to już bywa, ale mogę przynieść mikrofon. Nie? Może coś o... Ja słyszałem, że pan też robi w rozrywce gry komputerowe, to może coś ciekawego nam powie. Dobrze, czy jeszcze masz jakieś pytanie, Unko?
Na razie nie, może mi się coś przypomni. Czy można tutaj palić papierosy?
Masz moje pozwolenie.
Dziękuję.
Dopóki spryskiwacze się nie uruchomią, możesz.
Za 5 sekund.
To wszystko z pytań do publiczności?
Dziękujemy.
To może ja jeszcze powiem kilka słów.
O.
Generalnie ja jestem scenarzystą współpracującym z magazynem Profanum i ja też jakby bardzo mocno naciskałem na chłopaków, żebyśmy tak troszkę bardziej się otwarli, ale generalnie to jest to, co mówię, jest bardziej skierowane do scenarzystów, bo ja się powiedzmy aż tak bardzo na rysunkach nie znam, żeby czuć się kompetentnym do oceniania ich jakości. A jeżeli ktoś chciałby, ma jakiś pomysł i ma problemy z pisaniem scenariusza lub chciałby uzyskać jakąś pomoc redakcyjną, to zapraszam właśnie kontaktować się. Ja pomagam chłopakom redagować historię w magazynie, więc chętnie pomogę, przeczytam każdy scenariusz i Jakoś tam zawsze możemy razem nad tym pracować.
O, to mam kolejne pytanie, przypomniało mi się. Bo powiedziałeś, że jest tak, że wy znajdujecie sobie rysowników, których chcecie mieć w Profanum, tak? To co jeżeli taki rysownik właśnie nie ma scenariusza, to potrzeba wynaleźć scenarzystę wtedy, czy jak?
Nie chcę. Często robimy tak, że prosimy scenarzystów o scenariusze, a potem staramy się do tych konkretnych scenariuszy znaleźć rysowników, którzy by pasowali i którzy by byli chętni to zrobić. Często też mamy rysowników, którzy na przykład chcieliby zrobić konkretną historię, wtedy staramy się taką im historię znaleźć, ewentualnie napisać, jak zależy jak się czuje.
Okej.
Więc to wszystko jest do dogrania, naprawdę. Mamy całą masę znajomych, którzy chcą robić do kolejnych tomów, a którzy na przykład nie mają scenariusza, i mamy też scenarzystów, którzy chcą kolejne rzeczy pisać i szukamy rysowników, którzy z chęcią by do nas dołączyli do zespołu.
A jak ktoś...
A dużą macie...
O, sorry,
sorry. Dużą macie tą bazę scenarzystów?
W moim telefonie jest bardzo dużo znajomych. Nie, trochę się siedzi, wiesz co, no, komiksowo jest dość małą grupką, więc jeżeli się trochę w środowisku posiedzi, to jest się w stanie poznać bardzo, bardzo dużo osób.
Ale to tylko jakby z tego środowiska komiksowego są scenarzyści, bo przecież scenarzyści robią do wszystkiego scenariusze chyba, nie? Czy nie? Macie znajomych scenarzystów, którzy...
Mamy znajomych scenarzystów, którzy też pisują książki albo robią przy grach, ale no po prostu wszystko póki co jakby się łączy się wszystko, to wszystko są ludzie, których my po prostu bardzo cenimy i z którymi chcemy współpracować i którzy wiemy, że dostarczą naprawdę dobrej jakości materiał.
To było pytanie z tyłu, tak?
Tak, ja miałem pytanie, że jeżeli miałbym komiks z historią razem po prostu, gotowy prawie produkt, czy coś w tym rodzaju, czy wtedy mogę się zgłosić
Jak najbardziej.
Jasne.
i prosić o jakieś oceny, tak?
Oczywiście.
A przy sobie? To poka.
Nie, jeszcze nie.
To zawsze możesz do nas przez Face'a uderzyć, ewentualnie tam na Face'ie mamy podany też nasz mail, więc to jest najlepiej się przez to.
I jak wygląda taki proces, załóżmy, akceptacji materiału do waszego wydawnictwa?
Wygląda prosto. Jeżeli wysyłasz i komiks jest dobry i nie mamy żadnych sugestii, to pokazujemy ci, jest ok, bierzemy ten komiks, ewentualnie dajemy ci jakieś poprawki. Więc teraz też mieliśmy sytuację, gdzie w tym tomie jest komiks, który ma 58 stron i autor po prostu autor wysłał nam ten komiks mailem jako propozycję wydania tego albumowo. My stwierdziliśmy, że to jako albumowe może być mniej sprzedajne i dlatego zaproponowaliśmy udostępnienie tego w Profanum. I była akceptacja z obu stron i dlatego ten komiks się po prostu znalazł. I to jest też taki dla nas zaskoczenie, bo to nie był ktoś, kogo chcieliśmy pozyskać. Ja nawet o tej osobie nie słyszałem szczególnie wcześniej i byłem naprawdę pozytywnie zaskoczony.
To był jakiś debiut prawdopodobnie, tak?
Nie.
To jak mogłeś nie słyszeć o tej osobie?
Ale ktoś... Co?
To jak mogłeś nie słyszeć o tej osobie wcześniej?
No, nie mam, nie nasłuchuję aż tak głośno. <laughs> Ale mówię, jeżeli ludzie wyślą, jest ok. Z chęcią.
Znaczy, generalnie nie ma stresu, jeśli nawet my nie będziemy mogli chcieli nic zrobić z takim komiksem, historią, scenariuszem, rysunkami, to zawsze możemy pomóc kogoś znaleźć, dać kontakt do kogoś innego, może jakiegoś wydawcy, może jakiegoś scenarzysty, rysownika. Jesteśmy pomocni.
Ja jeszcze w tym świecie jestem dopiero świeżakiem, dopiero zaczynam się jakby tam interesować i teraz interesują mnie takie techniczne sprawy. Bo samo rysowanie i wymyślanie scenariuszy jest super fajną zabawą, a co jest później? W sensie wiem, ale co jest później, jak już jest wszystko wydane i na przykład czy twórca ma z tego jakąś satysfakcję?
Skanowanie. Satysfakcja jest, pieniądze nie.
Znaczy wiem, że z tego się nie żyje w naszym kraju jeszcze, ale bo jakoś tam się trzeba z wydawcą umówić, no nie? To nie jest tak, że...
Tak, ja znaczy, nie chcę tu mówić za wszystkich wydawców, ale w naszym przypadku jest tak, że twórca zachowuje jakby pełne prawa do swoich komiksów. My nie rościmy sobie niczego poza prawem do publikacji w Profanum. Daniel chciał też przypomnieć o tak?
Znaczy, ja odpowiem może najpierw na twoje pytanie. W momencie, w którym robisz komiks i chcesz go dać do antologii, to egzemplarz autorski to jest wszystko, co dostaniesz w zamian. W momencie, w którym robisz album, no to już wtedy warto się udać do konkretnych wydawców, których profil cię interesuje, pod których profil uważasz, że twój komiks pasuje i zacząć z nimi rozmawiać. Wtedy możecie zacząć rozmawiać o konkretach, to znaczy o tym, co oni oferują za to, że ty ten komiks u nich wydasz. To są zarówno warunki finansowe, jak i takie czysto techniczne, w jakim nakładzie, w jakim formacie i tak dalej. Także to najlepiej po prostu rozmawiać z wydawcami bezpośrednio. I zachęcam do jakby nie bania się i podchodzenia, to są otwarci ludzie, na każde pytanie odpowiedzą. Aha, i jeszcze właśnie, bo tak mówimy o tym, że Profanum jest otwarte. Warto też zwrócić uwagę na to, że my pewien typ komiksu tam preferujemy. Niekoniecznie wszystkie muszą być podobne stylistycznie, ale przede wszystkim ważne jest to, żeby ta historia była dłuższa niż 10 stron. Nie interesują nas krótkie fabułki, które sprowadzają się do opowiedzenia jednego żartu na dwóch, trzech stronach. Musi to być troszkę większa historia.
I skupiamy się na tym, żeby to była historia zamknięta. Więc było już parę magazynów, w tym nasz już zamknięty kolektyw, który też miał historię w częściach. I to jest, w tym momencie to jest tak, że tego typu antologię publikuje się raz albo dwa razy do roku, więc jeżeli czekasz pół roku, żeby dostać zakończenie kolei, kontynuację historii, to jest to po prostu zbyt długi okres. Dlatego staramy się, żeby historie były zamknięte. Zdarzają się u nas kontynuacje, były dwie części Buca Kartofla, dwie części Centrum Reparacji, aczkolwiek obie te historie są dość zamknięte, więc nie trzeba znać poprzednich, żeby po prostu czytać i zrozumieć następną. Więc to jest takie, było takie w zasadzie założenia od początku naszego Profanum.
To w takim razie jeszcze mam pytanie. Mówicie, że ten świat jest otwarty, wydawców i tak dalej.
Bardzo.
Czyli, że na przykład jeżeli zdarzyłoby się, że w waszej antologii by się znalazł na przykład mój komiks, to czy w tym samym czasie nie mam żadnych przeszkód, żeby się zgłaszać do wydawców, żebym mógł się zgłaszać do wydawców z prośbą o wydanie albumu w tym samym komiksie?
Z tym samym komiksem? To tak trochę bez sensu.
To znaczy nie, no staram sobie te informacje od was zbierać, że na przykład...
Znaczy... Powiem ci tak, no u nas jak wydasz w Profanum, to zachowujesz prawa, więc jeżeli na przykład będziesz chciał ten komiks dać powiedzmy do innej antologii, to jak najbardziej daj nam znać po prostu, lubimy wiedzieć takie rzeczy, ale nie ma problemu, to jest twój komiks, możesz z nim robić co chcesz. Wydawanie go, bo tak jak ty zrobiłem w tym samym czasie.
Znaczy nie no, na przykład później, no nie?
A, no na przykład w sensie, nie, to myślę, że nie ma problemu, bo też na przykład Rafał Kołsut, który tutaj robi Centrum Reparacji, ma w planach kiedyś zebranie tych historii jeszcze tam z dodatkowymi historiami w formie albumu. To jest absolutnie okej. Więc tylko to, no, wydanie naraz w dwóch rzeczach to nie, to tak...
Nie no, wiadomo, naraz nie ma to sensu.
I tak, środowisko jest otwarte, nikt nikogo nie pogryzie, nie ma żadnej sitwy, nie ma problemu, żeby do kogokolwiek
Jak to nie ma?
Sitwa to mit.
podejść i sitwa to mit. Jeżeli chcesz porozmawiać o tym, że robisz komiksy i coś chcesz wydać, to żaden wydawca się do ciebie nie odwróci plecami, chętnie cię wysłucha.
Ale czasem trzeba poczekać na odpowiedź u niektórych. To tak ostrzegam, ponieważ z doświadczenia wiem, że niektórzy bardzo długo odpisują. Ja też należę do tych osób niestety, więc ja od razu rzucam kamieniem w siebie. Tutaj jeszcze było pytanie.
Tak, to znaczy będzie nudne i w kwestiach formalnych, ale znaczy macie ustalone a propos scenariuszy, którzy przyjmujecie, chodzi mi o samą formę tego, jak to jest, no jak scenariusz jest napisany, w sensie formalnie, czy ludzie wam po prostu macie planuje Dziki Zachód i opisują, jak chcą, czy jednak preferujecie?
To zależy wszystko od autora, bo znam autorów, którzy rozpisują na przykład na stronę, znam autorów, którzy po prostu dzielą to jeszcze na kadry, a na przykład czasami dostajemy całe opowiadanie. Na przykład teraz mamy od Grześka Janusza scenariusz, który jest praktycznie opowiadaniem, który rysownik powinien sam sobie zaadaptować. Więc to absolutnie... To jest absolutnie od scenarzysty i też kwestia, jak on z rysownikiem się dogada, bo na przykład wiem, że ja osobiście lubię rozpisywać wszystko na kadry, ale wiem chyba, że Marcin Podolec lubi, jak jest jak najmniej hintów od scenarzysty, więc...
Wskazówek.
Nie ma modelu scenariusza żadnego idealnego, więc jeżeli...
No tak, no ale chodzi, że powiedzmy jak są jakieś wydawnictwa na przykład większe, no na przykład Częstochowie, to oni tam mają, powiedzmy jak w takim samym formacie jak filmowe albo coś takiego, to właśnie o to mi chodziło, to...
To no, za granicą chyba to tak jest, tak, to jest taki ustalone, ale to jest chyba po prostu ustalone tak odgórnie, żeby rysownik, który dostanie, żeby nie był zaskoczony, że czemu jest, dopiero pracowałem tak, a teraz mam tak.
No tak, tylko właśnie...
U nas nie, u nas to chyba po prostu piszesz jak chcesz i po prostu raczej piszesz, często się pisze pod rysownika po prostu. Więc jeżeli wiesz, że rysownik potrzebuje więcej wskazówek, to jemu te wskazówki piszesz. Jeżeli ufasz mu, to wysyłasz mu po prostu luźne opisy z kadrów i to wystarczy. To jest absolutnie luźna rzecz.
Albo potem jak ten rysownik już jest znaleziony do jakiegoś pomysłu, to ewentualnie on prosi już o jakieś poprawki, żeby mu coś tam doprecyzować.
Ja mam. Czy zdarza się, że komiksy w Profanum mają jakiś wspólny element, czy każdy z komiksów jest całkowicie niezależny od innych?
Jest niezależny, dajemy wolną rękę autorom. Po prostu chcemy, żeby oni robili najlepsze historie, więc chcemy, żeby nie narzucamy im tematu. Na przykład tematyczne były kolektywy i to w pewnym momencie po prostu to zaczęło zjadać własny ogon, bo dawaliśmy temat, jakiś konkretny, powiedzmy kontakt, to przychodziło 20 jednoplanszówek o tym, że ktoś stara się włożyć widelec do gniazdka w ścianie, więc to za bardzo już nakierowywało ludzi na konkretne myślenie i to po prostu zaczęło, w pewnym momencie zaczęło źle wychodzić. Dlatego teraz jest wolna ręka, jeżeli ktoś czuje się dobrze w horrorze, to pisze horror, jeżeli ktoś się czuje w komedii, to my przyjmiemy komedię. W tym tomie jest więcej historii dramatycznych. Zdecydowanie. W zeszłym numerze było chyba bardziej na komedię, tak jest zróżnicowane. Staramy się, żeby poziom był mniej więcej trochę lekkich historii, trochę mocniejszych i w zasadzie tyle.
A macie jakiś limit co do komiksów albo autorów?
Ilu autorów?
Tak.
Nie, nie mamy limitu. Staramy się, żeby to przynajmniej było, każdy tom miał powyżej 100 stron. W tym momencie ten ma 204. To udało nam się pobić taki nasz mały rekordzik, więc... Czy ludzie... Dobrze. Czy ludzie sprowadzamy? Po prostu ilu będziemy mieli autorów, tylu wciśniemy. Nie mamy limitu. W pewnym momencie powiem, że planowaliśmy, aby ten tom miał powyżej 300 stron. Była taka przez moment osiągalna liczba stron. No niestety się nie udało, ale 200 też jest super.
A planujecie zwiększyć częstotliwość dwa razy do roku? Że na przykład tutaj i w Łodzi?
Było na początku, było 2 razy do roku, ale przez to, że chcemy wydawać grubsze historie, to są dłuższe historie, to trzeba też więcej czasu, żeby ludzie je zrobili. Ponieważ to już jest... No, większość ludzi rysuje te komiksy, mimo wszystko, kiedy kończy pracę, siada do domu, zje kolację, zaczyna dłubać, to jednak się schodzi nad tym, więc myślimy, że na razie zostaniemy przy raz do roku.
Jeszcze jakieś coś chcesz?
Nie, chyba już nie. Może, bo zostało nam 2 minuty, więc chyba mamy czas akurat na jedno pytanie maksymalnie. Okej, nie ma pytania, więc dzięki, że udało nam się wspólnie wyrobić w tym limicie.
Nie ma.
Jakby co, to możecie nas znaleźć na adresie, którego nie ma. To jest...
Moment. Facebook.com Profanum Comics.
Tak jest. Po Facebooku dajmy slash i Profanum Comics.
I komiks jest na stoisku Timofa za 20 zł w promocyjnej cenie.
Z angielska. Tak jest. Dzięki.